Jan Kliment chce, by Rafał Maserak został jurorem w Tańcu z Gwiazdami. Rafał Maserak przestanie uczyć tańczyć gwiazdy, a zacznie je oceniać? Według Jana Klimenta właśnie tak powinno być. Jak to uzasadnia? Rafał Maserak swoją przygodę z Tańcem z Gwiazdami rozpoczął w dwa tysiące piątym roku, kiedy wystartowała pierwsza edycja. Z mało komu znanego tancerza stał się gwiazdą ze sporą armią fanów, a w szczególności fanek. W najnowszej polsatowskiej edycji show Maser uczył tańczyć Kajrę i udało im się dojść do finału. Tam jednak przegrali z Piotrem Mrozem, któremu partnerowała Hanna Żudziewicz. Po tylu latach spędzonych na parkiecie Tańca z Gwiazdami Rafał Maserak dostanie awans? Wydaje się mało prawdopodobne, ale tak właśnie widzi to jego kolega po fachu. Jan Kliment, który, choć dużo później dołączył do tanecznego show niż Maserak, to również zdołał się wybić. Rafał Maserak nowym jurorem w Tańcu z Gwiazdami? Obecnie pracuje u konkurencji, jednak nie przeszkadza mu to przyjaźnić się między innymi z Maserakiem. Czemu jego zdaniem tancerz powinien zasiąść za stołem jurorskim? Ja Rafałowi życzę, by już zasiadł w jury Tańca z Gwiazdami. Nadaje się do tego, to by było dość naturalne dla widza. Przekonuje w rozmowie z Faktem. Taniec z Gwiazdami bez Rafała Maseraka to już nie ten sam program.
To jak taniec z gwiazdami bez czarnej mamby. To są dwie postaci, które muszą tam być. Dodaje. Zgadzacie się z jego opinią? Waszym zdaniem Maserak sprawdziłby się jako juror?